Ho! Co jest? Kto? Kto wyłączył tę fajną muzyczkę? Chyba niczego nie zepsułem. Muzyka? Gdzie jest muzyka?
Cicho! I wyciągnijcie mnie stąd! Chce mi się pić!
Rayman, ja potrzebuję lekarza! Szybko!
Nigdy nie dotrzecie do tego szamana w lesie! Już o to zadbają! Pić!
Ech, żygać będę.
Pić! Dajcie mi pić! Byle szybko!
O, mroklumy uwięziły te maleństwa. Niezbyt to ładnie.
Dzięki, Nohaczu! Zobacz, co zakosiłem mroklumom. Lecę, bo muszę policzyć dziury w serze.
Rayman, przestań się bawić w przebieranki, tylko zawieź mnie do tego lekarza. Rayman, te przebieranki robią się żałosne. W ogóle nie spełniają roli. Ja od razu cię poznałem.
Lecę w Pinczowie dnieje.
Dajcie mi pić, albo pozatykam mu tętnicę!
Stary, zrób coś!
Rusz się, Globox, bo cię wypatroszę! Idź! Tak jest!
Ja pływam! Ja pływam!